Cześć wszystkim, Adam Malujda z tej strony. Dzisiaj jest ze mną Grzegorz Bralewski. Grzegorz jest menadżerem sprzedaży w agencji Insigma na Cyprze Północnym. Cześć Grzegorz.
Cześć wszystkim, cześć Adam.
Cześć. Dzisiaj będziemy rozmawiać o inwestowaniu na Cyprze Północnym i będziemy zastanawiać się nad tym, czy Cypr Północny to jest właśnie najlepsze miejsce do zainwestowania i życia w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Więc Grzegorz, na samym początku powiedz mi, czym jest dla Ciebie Cypr Północny?
Cypr Północny dla mnie jest miejscem, gdzie chcę żyć i inwestować w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Czuję się tutaj bezpiecznie, jest ciepło przez prawie cały rok, bardzo przyjemni ludzie, dużo, dużo atrakcji, są miejsca, które po prostu warto odwiedzić, są zabytki.
Okej, dobra Grzegorz, a powiedz mi, jak tutaj ludzie mogą przylecieć na Cypr?
Najłatwiej dostać jest się tutaj przez Larnakę. Możemy też dostać się do nowo wybudowanego lotniska. W poprzednim roku powstało lotnisko Verjan, ale też poprzez Turcję, chociażby promem.
Okej, okej, czyli jest wiele możliwości, żeby przylecieć tutaj z Polski na przykład.
Tak, tak, oczywiście. Z Larnaki do północnego Cypru wystarczy czterdzieści minut taksówką, żeby się dostać na miejsce.
Super, super, okej. A powiedz mi, dlaczego tak naprawdę ludzie tutaj przelatują, dlaczego ludzie tutaj inwestują, chcą tu żyć, jaki jest taki główny, główny powód?
Mhm. Wiesz co, myślę, że przede wszystkim pogoda, słońce, jest ciepło, mamy śródziemnomorski klimat, piękne plaże, nieruchomości bezpośrednio w górach powiedzmy, tak, bezpośrednio na plaży.
Okej, więc jesteśmy już tutaj w nowym miejscu, jesteśmy w jednym z penthouse'ów, w bardzo popularnym projekcie tutaj na Cyprze Północnym. Jest znowu ze mną tutaj Grzegorz, więc teraz porozmawiamy sobie bardziej o, o inwestycjach, o inwestowaniu tutaj na Cyprze Północnym. Więc tak naprawdę Grzegorz, powiedz mi, dlaczego ludzie tutaj inwestują, co jest takim największym plusem inwestowania na Cyprze Północnym?
Inwestorzy decydują się na zakupy na Cyprze Północnym ze względu na cenę, tak, jest dużo niższa do porównywalnych inwestycji w Europie. Gotowe projekty, prawda, spełniają wysokie standardy i oczekiwania zamożnych klientów. Też jakby lokalizacja tej, tej nieruchomości jest bardzo blisko od morza, tak? Mamy dostęp do pełnej infrastruktury, prawda, do basenów, do restauracji, do saun. Możemy jak najbardziej też w formie inwestycji podchodzić do zakupu takiej nieruchomości. Ona świetnie się będzie nam sprzedawała, tak? Ale również też świetnie będzie nam się wynajmowała, chociażby właśnie ze względu na lokalizację, piękny widok z okna.
Dobra, a powiedz nam, w jaki sposób możemy płacić na Cyprze Północnym, jaka tutaj waluta obowiązuje, jak to, jak to tutaj wygląda?
Obowiązuje lira turecka, ale płacić możemy w funtach, dolarach, euro. Posługujemy się również kryptowalutami, nawet w sklepach możemy zapłacić kryptowalutami. Ceny nieruchomości podawane są oczywiście w funtach brytyjskich, ale możemy jakby rozliczać się też również w euro i dolarach, prawda, po przeliczeniu.
Okej. Okej, a powiedz nam, jakie tutaj są nieruchomości dostępne na sprzedaż właśnie na Cyprze?
Wśród ofert mamy mieszkania typu studio jeden plus jeden, dwa plus jeden, dwa plus jeden typu loft na przykład, tak? Mamy dostępne wille, mamy dostępne penthouse'y.
Także szeroki wybór, jeśli chodzi o nieruchomości na Cyprze Północnym.
Okej, czyli tak naprawdę na wszystkie potrzeby gdzieś, gdzieś macie dopasowaną nieruchomość. Jeśli kto-, ktoś chce penthouse, może otrzymać penthouse. Jeśli ktoś potrzebuje studio jeden plus jeden, no to, no to gdzieś też takie nieruchomości macie w ofercie. Okej, Grzegorz, a więc powiedz nam, czy te wszystkie projekty, które tutaj macie na Cyprze Północnym, one są już w stu procentach gotowe, czy można jakoś dostosować w zależności od swoich preferencji?
Tak, jak najbardziej możemy wpłynąć na wczesnym etapie projektu, prawda, i dostosować do własnych preferencji, prawda, ten projekt. Także jak najbardziej tak.
Okej, dobrze. A jakie są gdzieś harmonogramy płatności dla inwestorów?
Jest kilka różnych wariantów, prawda? Wiadomo, że nieruchomości, które chcemy kupić już gotowe lub z rynku wtórnego, trzeba płacić całą sumę, czyli sto procent, tak? W momencie, kiedy kupujemy nasze projekty, jest możliwość wpłaty powiedzmy od trzydziestu pięciu procent, tak? Na, żeby zagwarantować sobie zakup danej nieruchomości, musimy też płacić zadatek na poczet tej rezerwacji i to jest suma około tam od, od dwóch powiedzmy do pięciu tysięcy funtów.
Mhm.
Ponadto, jeżeli wpłacilibyśmy więcej, tak, no bo wpłacilibyśmy połowę powiedzmy całej wartości, to wtedy otrzymujemy bonusy od, od deweloperów, tak? Następnie też jakby deweloperzy oferują dla nas możliwość spłaty ratalnej. Pozostałe raty są nieoprocentowane i one mogą sięgać nawet ośmiu lat, prawda? Ponadto, co bardzo istotne dla inwestorów, jest to, że nasze nieruchomości już klucze pozyskujemy znacznie wcześniej, tak? Bo te projekty powstają na, na przedziale czasowym, są takie, które powstają już powiedzmy za półtora roku powstaną, a są te, które też będą w najbliższych powiedzmy dwóch, powiedzmy dwóch i pół roku, tak? Także jeśli mielibyśmy ten okres kredytowania roz, rozłożony na lat osiem, to w tym momencie w trakcie wynajmowania już tej naszej nieruchomości spłacamy, spłacamy przychodem, prawda, te raty, które nam zostały, tak?
Okej, okej. To jest bardzo, bardzo fajna opcja dla inwestorów. A, a jakie właśnie, e, inwestorzy mogą otrzymać bonusy od deweloperów?
Deweloperzy oferują bardzo dużo bonusów, między innymi to będzie w momencie, kiedy wpłacimy połowę kwoty całej wartości, prawda, możemy otrzymać tak zwanego cashbacka, jest to sześć procent naliczane od tej sumy pierwszej wpłaty w skali roku do momentu otrzymania przez nas kluczy, tak?
Okej.
Kolejnym bonusem jest powiedzmy pakiet design. Pakiety takie zawierają w pełni kompleksowe wyposażenie danej nieruchomości, prawda, od po prostu zastawy, prawda, po sztućce, także, także sto procent jest na gotowo. Możemy otrzymać też rabat, prawda, jeśli wpłacimy wyższą kwotę niż te trzydzieści pięć procent, prawda, pierwszej wpłaty. Możemy również otrzymać różnego rodzaju sprzęty kuchenne, prawda, czy, czy zmywarkę, czy, czy powiedzmy lodówkę, czy powiedzmy telewizor, także dużo, dużo takich rzeczy też jakby jest oferowanych przez dewelopera.
Okej, więc jesteśmy teraz w siedzibie firmy Insigma, jest ze mną znowu Grzegorz i porozmawiamy już teraz stricte o inwestowaniu. E, Grzegorz, powiedz nam, dlaczego ludzie tak naprawdę inwestują na Cyprze Północnym?
To, co zachęca inwestorów do inwestowania na Cyprze Północnym, to przede wszystkim niskie ceny. Dużo niższe niż w Europie, a standard jest na takim samym poziomie. Materiały są naprawdę wysokiej klasy użyte do wykończenia, prawda? Nieruchomości te są położone bardzo blisko morza, co zapewnia Popularność wśród odwiedzających.
Okej, Grzegorz, a powiedz mi, gdybym ja dzisiaj chciał tu, tu i teraz zainwestować, to jaki byś gdzieś mógł e, mi przedstawić po prostu plan e, płatności?
Podstawowy plan płatności wygląda w ten sposób. Zaczynamy od zarezerwowania sobie po prostu danej nieruchomości. To kosztuje nas od tysiąca do trzech tysięcy funtów. Następnie do miesiąca czasu potrzebowałbyś y, zrobić pierwszą wpłatę. Ta pierwsza wpłata jest od dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu procent wartości całej nieruchomości, tak? I potem już jakby otrzymujesz około maksymalnie nawet osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć miesięcy nieoprocentowanych rat. Deweloperzy w swojej ofercie y, mogą zaproponować na przykład ciekawe bonusy, tak? Będą to powiedzmy cashbacki w wysokości około sześciu procent, tak? Będą to gwarantowane kwoty wynajmu w skali roku. Mogą też y, dołożyć powiedzmy wyposażenie kuchni, tak? Mogą do ciebie, mogą zaproponować powiedzmy pakiet design. Także wiele, wiele ciekawych ofert, tak? One też różnią się mocno od siebie i w zależności od danego projektu, prawda, możemy oczekiwać zupełnie różnych bonusów, a jest ich naprawdę bardzo dużo.
Okej, okej. A powiedz gdzieś nam, jaki jest najlepszy czas, żeby zainwestować? Czy jeśli ta nieruchomość już jest wybudowana, jest gotowa do wprowadzenia, czy może na jakimś wcześniejszym etapie?
Najlepszy czas na inwestycje jest zakup nieruchomości na wczesnym etapie projektu. Wtedy za niską cenę uzyskujemy naprawdę świetne warunki, prawda, inwestycyjne, bo jakby z każdym rokiem ta nasza nieruchomość zyskuje na wartości, czyli ten przyrost gotówki będzie bardzo duży. Tutaj takie porównanie, gdybyśmy chcieli od razu kupić nieruchomość już gotową, prawda, to musimy zapłacić sto procent wartości, tak?
Mhm.
A na tym wczesnym etapie zakupu mamy możliwość kredytowania, prawda, mamy nieoprocentowane raty. Tym samym, jeżeli długość spłaty wynosi powiedzmy osiemdziesiąt pięć miesięcy, to już w tym momencie ten projekt dla nas będzie też zarabiał, tak? I z pieniędzy, które zarobimy z wynajmu, będziemy mogli opłacać sobie raty, bo projekty są powiedzmy, one powstają bardzo szybko, nie wiem, od dwóch do trzech lat, tak? Są projekty, które powstaną na przełomie półtora roku na przykład, także ta oferta naprawdę na wczesnym etapie jest najlepsza dla inwestorów.
Okej, czyli najlepszym etapem, żeby zainwestować, e, jest po prostu ten wczesny etap, to się po prostu bardziej e, opłaca. A, a tak wiesz, realnie dzisiaj do siebie przychodzę, Grzegorz, słuchaj, chcę kupić, ile potrzebuję pieniędzy, żeby zakupić taką nieruchomość?
Od osiemdziesięciu pięciu tysięcy funtów zaczynają się już, prawda, ceny nieruchomości i też te nieruchomości są naprawdę, wiesz, świetnie wykonane, prawda? Tutaj pomimo niskiej, niskiej kwoty zakupu, ta nieruchomość też będzie naprawdę fajnie nam się, wiesz, wynajmowała, ona też jakby przyniesie oczekiwane zyski, tak? Także naprawdę, naprawdę warto. Uważam, że ta cena jest bardzo niska.
Okej, okej. A powiedz mi, e, jeśli chodzi o sam zakup, to lepiej kupić bezpośrednio od dewelopera, uniknąć tej agencji, czy kupić z agencją nieruchomości? Jak to wygląda z twojej perspektywy?
Ja uważam, że zakup bezpośrednio od dewelopera jakby zobowiąże nas, prawda, też staniemy przed problemem różnego rodzaju formalności, prawda, z którymi niekoniecznie musimy sobie poradzić. A nasza agencja przeprowadzi cię w bezpieczny sposób, wiesz, przez cały ten proces, tak? Uważam, że lepiej, lepiej nawiązać rozmowę z kimś to od samego początku, czyli od etapu zakupu, pomocy w wyborze, prawda, dokonania zakupu, no bo to jest bardzo istotne, tak? Poprzez wynajem, aż później, prawda, do momentu sprzedaży jest cały czas z nami.
Także od samego początku my stajemy się Twoim partnerem tak naprawdę i opiekujemy się Tobą aż do samego końca.
Okej, a może powiesz nam troszkę na temat właśnie jeszcze raz cen, na temat tego, czy wy macie takie same ceny jak deweloperzy, czy wszystkie agencje mają takie same ceny, czy każdy ma jakieś inne ceny tych nieruchomości, jak to wygląda z tej strony?
Rynek Cypru Północnego bardzo różni się od rynku polskiego, prawda, jeśli chodzi o zakup nieruchomości i ofert, dlatego że deweloperzy przedstawiają jedną cenę dla wszystkich agencji nieruchomości. Także my tutaj jakby nie konkurujemy ze sobą. Jest tak duży po prostu rynek, że to nam się super sprzedaje i jakby nie ma takiej potrzeby, żeby sobie tych klientów, tak kolokwialnie powiem, podbierać, prawda? Także ta cena, ta cena jest jedna i, ta, i taka sama po prostu dla wszystkich agencji, ale my staramy się wychodzić też na, jakby naprzeciw oczekiwaniom naszych klientów i też e, chociażby właśnie zapraszając do nas na wycieczki, tak, sponsorując też powiedzmy jakiegoś rodzaju bonusy od naszej firmy, zachęcić jednak do korzystania z naszych usług. Ale i też jakby mówię, gwarantujemy przede wszystkim bezpieczeństwo, tak, przeprowadzenia przez cały proces od zakupu, poprzez wynajem do późniejszej sprzedaży.
Jasne, czyli ja gdybym dzisiaj chciał kupić, totalnie się nie znając na papierologii, na tym wszystkim, przychodzę do Was, wszystko załatwiacie za mnie.
Tak, oczywiście. Jest to, jest to, jest to w pełni kompleksowa usługa. Tak samo w momencie, kiedy zechciałbyś później przekazać nam tą nieruchomość do wynajmu, my też zaopiekujemy się tym. Dla Ciebie jest to pasywna forma dochodu.
Jest ze mną Maria oraz Grzegorz, przywitajcie się.
Chciałabym.
Hello.
Maria jest tutaj właścicielem firmy właśnie Insigma i będziemy mieli do niej parę tutaj pytań, więc na samym początku jakbyś mogła nam powiedzieć, dlaczego gdzieś zdecydowałaś się, aby właśnie przeprowadzić się na Cypr Północny.
Maria, его вопрос, что, зачем ты здесь просто приехала, да? Что случилось, что ты здесь попала?
Ну, во-первых, мы жили в разных странах.
Przede wszystkim mieszkamy w różnych, w różnych jakby państwach, tak?
Много путешествовали, и чтобы найти страну, где будет нам комфортно проживать.
Chciała znaleźć po prostu wygodne i komfortowe miejsce do życia, ciepło przede wszystkim
И куда инвестироваться.
oraz takie miejsce, gdzie można inwestować.
Okej.
Здесь нам понравилось, что здесь хороший прирост инвестиций,
Dla Marii się bardzo tutaj spodobało, ponieważ ten rynek jakby spełnił jej oczekiwania, jeśli chodzi o inwestycje.
что здесь безопасно.
Tutaj jest bardzo bezpiecznie.
Здесь очень доброжелательные проживают люди на Северном Кипре.
Bardzo przyjemni, uprzejmi ludzie.
Ну и самое главное, что это круглый год тепло.
No i co najważniejsze, przez cały rok jest ciepło.
Okej, okej. A jak długo już tutaj ona jest właśnie na Cyprze?
Как долго ты уже здесь находишься?
Я уже на Северном Кипре проживаю девять лет со своей семьей.
Maria jest już tutaj od dziewięciu lat wraz ze swoją rodziną.
Okej, a teraz jakbyś mogła powiedzieć, w jaki sposób zaczęłaś biznes na Cyprze Północnym i jakie są dalsze plany tutaj na rozwój firmy?
Когда ты начала заниматься недвижимостями на Северном Кипре и какие планы у тебя на дальшее времена?
Но недвижимостью уже полноценно занимаюсь семь лет на Северном Кипре.
Z nieruchomościami Maria zajmuje się już od ośmiu lat na Cyprze Północnym.
Раньше работала, была партнером в другой компании, которая тоже занималась продажей недвижимости.
Wcześniej Maria była partnerem jakby biznesowym też firmy, która pracowała w nieruchomościach.
За много лет работы заработала себе определенную репутацию здесь, на острове.
Przez, przez bardzo długi okres czasu, kiedy ona była wspólnikiem jakby w, w poprzedniej firmie, wypracowała sobie bardzo dobrą reputację tutaj.
Решила открыть свою компанию, чтобы людям оказывать услуги не только продажи недвижимости, но и постпродажный сервис. Это очень важно, потому что многие агентства недвижимости здесь это не предоставляют.
Jakby jej powodem otwarcia tej firmy Insigmy było to, że chciała się zajmować nie tylko samym zakupem nieruchomości, prawda, ale też pomagać klientom w wynajmowaniu też te, tych nieruchomości, świadczeniu jakby pełen, pełnego zakresu usług w tym temacie, aż do momentu sprzedaży.
Okej, a powiedz mi, jaką widzisz przyszłość dla wyspy i dlaczego właśnie inwestorzy powinni zainwestować na Cyprze Północnym?
Какое будущее у Северного Кипра и почему здесь люди должны инвестировать?
Ну, во-первых, Северный Кипр — это молодой инвестиционный портфель на сегодняшний день.
Na dzisiejszy dzień po prostu jest to rynek, który dopiero tak naprawdę powstaje.
Сюда приезжают сейчас много людей, кто хочет инвестироваться в этот остров, потому что они получают здесь хорошую беспроцентную рассрочку от застройщика.
E, dlatego też, że tutaj przyjeżdża bardzo dużo ludzi, prawda, ze względu na deweloperów, którzy dają e, nieoprocentowane raty i bardzo niską, prawda, możliwość wpłaty, tak jakby pierwszej wpłaty, tak, zrobienia.
Плюс за последние годы, годы здесь а, выросла аренда на Северном Кипре.
W ciągu ostatniego roku bardzo jakby jest bardzo duży wzrost, prawda, popularności tej wyspy.
И большой плюс, что здесь не нужно подтверждать никаких доходов при покупке недвижимости.
Też bardzo dużym plusem jest to, że nie musimy, prawda, wykazywać żadnych dochodów, prawda, przy zakupie tej nieruchomości.
А какое будущее у Северного Кипра, наверное, это покажет время.
A to, co się jeszcze wydarzy tutaj, prawda, na, na Cyprze Północnym, to pokaże nam czas. W zeszłym roku powstało nowe lotnisko w Ercanie i będzie możliwość przylecieć tutaj bezpośrednio z Turcji, prawda, do nas na Cypr Północny, bez przesiadek, tak jak do tej pory.
Да, поэтому я рада приветствовать всех на Северном Кипре и с удовольствием вас встретим и покажем наш замечательный остров.
Dlatego też Maria serdecznie zaprasza wszystkich tutaj, prawda, do nas, abyśmy mogli pokazać, jak pięknie tu jest. Maria powiedziała, że dla wszystkich osób, które zwrócą się do twojej firmy Social A M, Ona proponuje bezpłatny przylot dla tych oczywiście, którzy dokonają zakupu oraz bezpłatny transfer z lotniska do kurortu i do tego trzydniowy pobyt wraz z naszą kompleksową obsługą.
Więc tak jak usłyszeliście, jeśli jesteście zainteresowani, aby zainwestować na Cyprze Północnym i odezwiecie się właśnie tutaj z ramienia naszej firmy, będziecie zaproszeni na taki trzydniowy, bezpłatny wyjazd inwestorski. I wszystkie linki na temat Insigma Estate będą w opisie pod tym materiałem. Ok, więc teraz Grzegorz, może troszkę więcej opowiesz o Waszej agencji, czym dokładnie się zajmujecie i gdzie Was możemy tutaj znaleźć.
Jesteśmy agencją nieruchomości na północnym Cyprze. Zajmujemy się całym procesem, od zakupu poprzez wynajem do pomocy w sprzedaży dla naszego klienta. W zespole mamy około dwudziestu ludzi. Rozmawiamy po niemiecku, angielsku, rosyjsku, polsku, włosku również. Co więcej, mamy ponad dziewięćset już jakby zrealizowanych transakcji. Do tego oferujemy dla wszystkich chętnych możliwość przyjazdu do nas. Dla osób zdecydowanych zapłacimy za bilety lotnicze, transfer z lotniska do nas bezpośrednio do kurortu. Przez trzy dni zasponsorujemy pobyt w jednym z wybranych kurortów. Otoczymy pełną opieką, tak, zabierzemy na różnego rodzaju wideokonferencje, tak, będzie możliwość zapoznać się z deweloperami też, ze szczegółowymi informacjami na temat po prostu przyszłych inwestycji.
Okej, a może macie przygotowany jakiś bonus specjalnie dla naszych widzów, którzy właśnie oglądają ten materiał?
Dla wszystkich, którzy się zdecydują zakupić poprzez naszą agencję nieruchomości, zasponsorujemy sprzęt do kuchni, wyposażenie kuchni, między innymi płytę indukcyjną, lodówkę, pralkę.
Okej, super, super, fajnie, więc Grzegorz, bardzo Ci dziękuję za tą fajną rozmowę, a Wy, jeśli obejrzeliście to wideo i chcecie zainwestować na Cyprze Północnym, zgłoście się tutaj właśnie do agencji, między innymi do Grzegorza, a będziecie mogli odebrać te bonusy. Bardzo Wam dziękujemy za ten materiał.